Alaska, rozmowy ze sobą, czyli o tym, jak uciekłem z pętli codzienności, by ją docenić, o odkładaniu marzeń w nieskończoność oraz o tym, jak wszystko jest ze sobą połączone. Stańmy więc przed globusem i obróćmy go tak, aby w centrum był Pacyfik, po prawej stronie Kalifornia, po lewej Japonia. Gdy nasz wzrok podąży na północ, zobaczymy, jak te dwa wielkie mocarstwa, Rosja i U S A, są tak naprawdę blisko siebie. Przedzielone tylko i wyłącznie osiemdziesięciopięciokilometrową cieśniną Beringa. Takie obrazy napędzają moją wyobraźnię. Gdy myślę o Alasce, zastanawiam się tak naprawdę, co się dzieje na zachód od tej drogi. Tam, gdzie jest już tylko dzicz, gdzie transport odbywa się jedynie małymi samolotami lub łodziami wzdłuż tysięcy rzek. Ten obszar wydaje mi się być bezkresnym placem zabaw dla spragnionych przygód. Bywam samolubny, jak każdy, ale są granice. Aby taki projekt mógł się odbyć jak najmniejszym kosztem dla otoczenia, musiałem kierunek wyprawy ustalić z żoną. Mogłem jechać jedynie tam, gdzie moja żona niekoniecznie musi, a ponieważ Justyna chce być wszędzie, odpadły Ameryka Południowa, Australia, Nowa Zelandia, Azja, Islandia i tym podobne. Alaska? Zapytałem. O widzisz, tam nie muszę jechać, odparła Justyna. Celem mojej wyprawy było sprawdzenie, jak to jest przedzierać się przez dziki teren, przez który sam wyznaczyłem sobie trasę. A trasa musiała pobudzać moją wyobraźnię, bo to z kolei napędza motywację, by nie odpuścić, gdy zrobi się ciężko. Czekało mnie w sumie dwieście dwadzieścia sześć kilometrów. Bułka z masłem, prawda? Robicie taki dystans w jeden dzień na rowerze z obiadem i lodami. No tak, tylko dlaczego mi to zajęło jedenaście dni? No właśnie. Pierwsza część książki już na Spotify. Patronite kropka pl ukośnik BlackHatUltra, Alaska rozmowy kropka pl, Bikers Kraków.